Siemano, maneczko, z tej strony znowu ja, Lord Kostek. I mamy tutaj jakąś informację w achievement. Z budą? Achievement dostaliśmy jakiegoś. Okej, fajnie. Dzisiaj pool kontynuujemy. Myślę, że maksymalnie dwa poziomy to będą. No, chyba że przegramy, to może być nawet jedno. To musimy wziąć za coś z tego. Może wycofamy. Konecznik się no, może tego podwójnego. Oczywiście na początku, tak jak ja to robię zawsze z słonią. Spróbuję postawić drugiego. Jakoś tak. I może szybciej będą się słoniowe regenerować. Tutaj drugiego trzeba teraz postawić. Zbieramy słoneczniki. Jak chwilę postawimy kolejnego, ale to jak będziemy mieć wszędzie. Słonecznika w sensie postawimy kolejnego. A my tutaj mamy problem. Diament! 1000 mi dało hajsu, fajnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy po to.
Damy do tego. O, idzie kaczuszka. Ale na niego mam teraz inny sposób, bo mi się nie chce. Tutaj postawię już ten. Ale go postawię. Tutaj już postawię kolejne. Tak na normalnego już. I shootera. Ja go tutaj dam. Wszędzie teraz idą. Dajmy tutaj, będzie trochę szybciej. Okej, rozwalony. Tam trzeba drugiego postawić. Tam dwa są. Jeszcze chwilę i zaraz chyba będziemy postawiać. Bo pisiuter nam jeden został do postawienia. Dawaj, dawaj, dawaj. Pisiuter, błagam mnie. Dobra, postawmy już kolejnego tego. Murek. No to pięknie. Dobra, ale damy tutaj. Kolejnych. Tutaj. Mam pewien plan. Ale tam też już idą. Muszkietery.
Teraz szybko atakuję. Bronią. Mam ziemniaka. Ci nubkowie są najgorsi. Normalnie. Lodowego pierwszego postawiłem. Już, jak widzicie. Wszędzie nam jeżdżą. I w ogóle dzięki za 50 subskrypcji. Jeszcze 50, znaczy jeszcze 10 do specjalu. Nie, zapomniałem. Będzie tego. Tutaj już postawić go. Teraz tutaj. Też by się przydało kogoś postawić. Okej, tutaj mamy jeszcze go. Więc będzie w pozycji. Matko jedyna. Mamy go w dyspozycji. Ale też trzeba ostatnie siły wypuścić jakieś. Podwójne ziemniaczki. I teraz będzie koniec. I pyk. Ich wszystkich. I to chyba jest ostatni zombie. To jest tutaj. Nareszcie!
Czyli on po prostu jakby zabiera zombie pod wodę. Przyda się na pewno nam. Ale nam się przyda. Co tam robi zombiaczek babcia? Halo. I bierzemy go. Ich. I można kogoś jeszcze wziąć. Kogo my wzięliśmy w poprzedniej rundzie? Nie wiem, ale weźmy go. Tym razem. Wcześniej wzięliśmy jeszcze lodowego zamiast tego ściągającego. O matko. Tak jakoś bez dźwięków jest, nie ma. Po prostu jest tak bezdźwiękowy taki. Jakieś to słabe. Dobra, postawimy kolejnego piszczera. Może nie. Może nie to jeszcze. Tutaj tak jakoś bez dźwięku. To jest straszne. Na razie mam się rozwinąć, rozumiem. Potrzebuję ziemniaka, jeśli by był potrzebny.
Albo nie. Coś tu trzeba postawić. Dobra, bo tak go zgniecie. Tylko wycofujemy. Stawimy tego. To jest straszne. Tam idzie jeden z tym, widzę. Z tym nakryciem głowy. To tego tutaj postawię, żeby go zgniótł. Okej, kolejny. Jeszcze potrzebujemy dwóch i możemy mieć już dwie linie tych shooterów zwykłych. I już mamy. I teraz spróbuję tych trzykrotnych tylko postawiać. Tych, co nie mogę jeszcze. To już sobie ich przygotuję i postawię trochę tego. Tak co?
Nie kosztowało mnie. Jednego sekretnego już mamy. Nie wściekaj się. O, już padła. Tutaj jeszcze. I zaraz to będę tylko. Jak już mi gdzieś zjadłem jednego, ale tego odnowię, bo może mam. Mam za chwilę. Oj, z tamtym już gładko pójdzie na górze. Ja już bardziej uzbrojony jestem. Tam na środku przynajmniej. Ta dolna i górna linia całkiem jeszcze nie są tak OP. Myślałem, że będę musiał go użyć. Dobra, tutaj go. Do wody poleciałeś. Byłeś dobry. Trochę dużo tych strzał pishooterów. Ten środek na wodzie już jest najbardziej chroniony, jeśli ktoś tam nie wparował. I nie ma.
Jak ty wyjdziesz tam, to już będzie trochę po tobie. Co to jest? Baconik? Bacon? Łazonko? To tak, myślałem, że to bacon. Matko jedyna. Dasz mi 1000 za bacon? Fajnie. Co to jest? Co to są te młotki? Uuu, hu, hu, hu. Można trochę rzeczy tu kupić. Kupię sobie na pewno to, bo to jest do wody. Oczywiście, że 8 slotów chcę. I dwa kwiatki.
Dobra, to wytestujmy to na pierwszy poziom. Ciekawe, czy w ogóle mogę tutaj wybrać, czy nie. Nie mogę chyba wybrać. No nie mogę, więc main to menu, layer.
Z kim by się dzisiaj zmierzył?
A wszystko wytestujemy w tym następnym odcinku, który będzie, z tego co pamiętam, z tego co wpuściłem wam wczoraj, jutro, ale nie wiem, pamiętam. Ogólnie po skończeniu planców już tutaj nie będzie żadnych gier i będą inne rzeczy. Dobijcie 60 subów. Nara!